Już dziesięć tysięcy chorzowian korzysta ze zniżek w ramach programu Chorzów sześćdziesiąt plus. W ramach wprowadzonej w listopadzie akcji mieszkańcy, którzy ukończyli sześćdziesiąt lat, upoważnieni są do szeregu rabatów na terenie miasta.
Wydaliśmy dziesięciotysięczną kartę, co nas bardzo cieszy, bo to oznacza w praktyce, że prawie co drugi chorzowianin w tym wieku taką, taką kartę zechciał mieć.
Cieszymy się bardzo, że nasi seniorzy są coraz bardziej aktywni i coraz więcej uczestniczą w życiu społecznym i kulturalnym, sportowym.
Widzimy też po instytucjach, bo też oczywiście mamy kontakt z nimi, że ruszyły się to też takie zajęcia, które były wcześniej, więc jakby cały ten program pokazał, że jest ogromny potencjał wśród osób starszych w naszym mieście.
Tańsze wejściówki na basen, do miejskich instytucji kulturalnych czy zniżki w kawiarniach lub taksówkach. To tylko niektóre z możliwości, jakie daje specjalna karta dla seniorów.
Największym hitem są zawsze zajęcia z komputera i z szkolenia z języka angielskiego, także kawiarnie, które, które dały fajne rabaty, więc korzystają z tego bardzo często, chodzą razem w grupach, tak z przyjaciółkami, także to jest bardzo fajne. No i mamy takie odczucie, że się obudzili, to jest fajne i że chcą coś robić. No, marzeniem byłoby, gdyby każdy miał taką kartę, ale nadal nie jest tak, że się wyczerpała ta liczba chętnych osób, które dopiero do nas docierają, bo się dowiedziały lub też przekonały się, że to działa.
Warunek jest prosty, trzeba przynieść dowód osobisty i wypełnić wniosek, który jest również bardzo prosty. Jest piętnaście punktów na terenie całego Chorzowa, gdzie można to zrobić. Od razu taka osoba otrzymuje kartę i może korzystać ze zniżek.
Informacje na temat programu można uzyskać w Chorzowskim Urzędzie Miasta lub na stronie internetowej w w w kropka chorzow kropka e u.